Bienvenidos a Málaga. Jest to miasto, które może poszczycić się nie tylko tym, że urodził się tutaj Pablo Picasso, ale również tym, że ma ponad 300 słonecznych dni w roku.
Malaga to miasto nad Morzem Śródziemnym położone u podnóża Gór Betyckich, w którym słońce świeci przez ponad 300 dni w roku. Malaga jest najcieplejszym miastem w całej Hiszpanii. Nazwa miasta Malaka pochodzi prawdopodobnie od fenickiego słowa oznaczającego sól. Obecnie jest to jedno z największych i najstarszych miast w Hiszpanii. Do Malagi można dotrzeć samolotem, samochodem, koleją, a nawet statkiem. Lotnisko jest oddalone od centrum około 6 km i jest połączone z centrum miasta ekspresową linią autobusową. W Maladze urodzili się m.in. Pablo Picasso oraz Antonio Banderas. 16 plaż i bogata oferta kulturalna są wizytówkami Malagi. Warto odwiedzić Muzeum Sztuk Pięknych, Muzeum Malagi, w którym znajduje się ponad 15 tysięcy eksponatów oraz dom, w którym urodził się Pablo Picasso. Najlepszym sposobem na podziwianie panoramy miasta jest spacer na wzgórze Gibralfaro, na którym znajduje się forteca Alcazaba, będąca jedną z największych fortec w Andaluzji. Powstała na życzenie króla Badisa z Grenady w XI wieku. Obok tego mauretańskiego pałacu twierdzy w latach 50. XX wieku odkryto zakopany przez stulecia teatr rzymski, zbudowany w I wieku naszej ery za panowania cesarza Augusta. Teatr ma 16 metrów wysokości oraz 15-metrową orkiestrę i był czynny aż do III wieku naszej ery. Przy Alcazabie znajduje się Muzeum Archeologiczne. Nieco dalej można również podziwiać ruiny zamku Gibralfaro, zbudowanego w XIV wieku. Kolejny świetny punkt widokowy znajduje się na szczycie katedry, która, co ciekawe, jeszcze nie została ukończona. W katedrze warto zwrócić uwagę na 42 posągi świętych, a liczne dzieła sztuki można podziwiać w kościołach Malagi. Nad brzegiem morza znajduje się piękny park z posągami wybitnych postaci pochodzącymi z Malagi, a także fontanny i kioski. Po zwiedzaniu warto spróbować owoców morza, ryb oraz słodkiego wina z suszonych winogron charakterystycznego dla Malagi. Każdego roku to piękne miasto odwiedza kilka milionów turystów, którzy przyjeżdżają nie tylko aby odwiedzić muzea, ale również z okazji festiwalu filmowego czy spektakularnych obchodów Wielkiego Tygodnia. Dlatego warto z wyprzedzeniem zarezerwować noclegi oraz bilety. Z Malagi można wybrać się na wycieczkę szlakiem białych miasteczek lub na Caminito del Rey, czyli szlak wzdłuż wysokich ścian wąwozu w Parku Narodowym Desfiladero de los Gaitanes.
A Wy byliście już w Maladze? Jeśli tak, dajcie koniecznie znać w komentarzu pod tym nagraniem.